Jezu. Wysłałam kolejny odcinek do YouTube'a, no bo ktoś zadzwonił do mnie i no po prostu odebrałam i no i się usunęło, ale ten, no i teraz już pojechałam od razu do następnego zadania, no i dokończamy to. Przepraszam, że tak się dzieje, ale no, ja nic nie zrobię. Po prostu dzwonią do mnie. O, czkawka. Dobra, zrobiliśmy. Dobra, idziemy odebrać i idziemy do Fortu Pinta. Gdzie ja idę? Zła droga. No i się teraz jak to wkurwi. Pomocy, help me. Wracam. No i sobie tędy pojadę. A zatem Bunia może ze mną pobiegnie. Nikt mnie nie lubi. Ej, on już tam jedzie. Szkoda, że ja nie odblokowałam. Jednak się nie jedzie. Heh. Haja! Haja! Piop, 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 piop.
Jakbym chciała dogonić tą dziewczynę, która teraz jedzie, to bym jej nie dogoniła. No może bym dogoniła, ale ja nie skręcam w tamtą stronę. Pojedziemy, zobaczymy, czy wyścigi są akurat. No bo dla kucyków nawet nie będziemy brać udziału, bo i tak nie wygramy. W ostatnim odcinku były, ale nie nagrywałam, bo telefon gdzieś mi się zaginął. I był wyścig tam w Forcie Pinta. A nie, chyba to nagrywałam. Ale ja już nie pamiętam, musicie mi przypomnieć. Napiszcie, czy nagrywałam takie coś, czy nie nagrywałam. Zostawcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. To nie przegapicie żadnych filmów. Jedziemy, jedziemy. Tu jest coś. A zresztą po co ja tu patrzę? Jezu, mówię tak, a i tak robię to. Dobra, jadę. Korzystajcie z moich skrótów w Star Stable. Moje skróty są bardzo dobre, nic się wam nie stanie. Właśnie nie zginiecie, ani ten. Ja nie zginęłam, ale ten. Korzystajcie z moich skrótów. No i będzie git. Wszyscy będą korzystać z moich skrótów i nie będą mogli zejść. <laughs> Ale niektórzy może tak będą mieli. Widzicie te nogi tego konia? On tak nimi zasuwa, a na początku to było takie Normalnie aż wszystko... O! Jechał... Poczekajcie. Jechał właśnie tak. Chodźmy teraz tu do niej. Ale musicie zaczekać na chwileczkę, no bo muszę iść się załatwić. Chyba że szybciutko. Jeden, ten po plaży. A zresztą potem po plaży to jest szybki. A nie powinni wszyscy zniknąć, bo przecież robię wyścig. To co tu chodzi? Brr. Ale mi zimno. Znaczy nie zimno, tylko ciarki mnie przeniosły, ale nie wiem przed czym. Napiszcie jeszcze, co jedliście na obiad. Ja jadłam spaghetti. Spaghetti. Mam nadzieję, że dobrze to mówię. O, właśnie z takich skrótów możecie korzystać, a nie z takich, jak właśnie robiłam wcześniej.
Dogonię dzieła. Ej, macie wrażenie, tak jak ja, no bo wcześniej tak pomału trochę nie biegł, ale dobra. Zaraz się będziemy widzieć, tylko odbiorę te pieniądze. A ja muszę iść się na chwilę załatwić. To do zobaczenia za chwilę. Wróciłam. Okej. Idziemy. Patadaj. Piu, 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 piu. Mam nadzieję, że nie słyszycie tego hałasu, sąsiedzi się kłócą. No bo remont robią i no. Czekajcie. Sąsiedzi się teraz już, ale musimy od nowa. Jezus Maria. Przepraszam za to. Jeszcze raz, no już. A przez wodę i znowu mogę. <laughs> Przez wodę. Przez nogę. A widzicie, teraz biegnie szybko. Szkoda, że tak na wyścigu nie biegnie. Ło, tak szybko biegł, że nawet nie kliknęłam. No Przepraszam.
No, mogę? Czy nie? Jezus Maria. Mnie to wkurza. Dobra, nikt nie goni, nikt nie goni. Ale ja gonię za to. Goni! Goni! Gonił mnie! Gonił mnie! O, widzicie, o wiele wolniej teraz biegnie. Trzeba sprawdzić. Nie gonił mnie nikt. Znaczy na razie mnie nie goni. A wcześniej mnie goniła. O nie, rekin. No i dostałam z płetwy. Po prostu wow. Już. Dobra, kończymy ten odcinek. Więc tylko wezmę pieniądze i pa, pa.